Proszę Państwa, bardzo ważna sprawa na początek. O tym informuje nas brytyjska prasa, jak i też polskie bardzo poważne gazety. Tutaj Super Express akurat. Poważna choroba księcia Williama, niepokojące doniesienia o rodzinie królewskiej. Książę William pochorował się z powodu stresu związanego z Harrym i Meghan. Szokujące doniesienia właśnie od nich tam. Książę William niemal zawsze prezentuje się światu jako poważny i szacowny następca tronu, jak i też mąż i jako ojciec też się poważnie prezentuje. Kilka razy światło dzienne ujrzały co prawda zdjęcia Williama na imprezach, był nawet oplotkowany, że ma gdzieś tam romans z jakąś Rose Hanbury, przepraszam, nie znam, nie śledzę tych bardzo ważnych informacji, ale i tak nie zachwiało to jego wizerunkiem. Kto by pomyślał, że książę William może mieć jakieś poważne kłopoty, które ukrywa przed poddanymi, proszę Państwa, pod, tam w Wielkiej Brytanii jesteście poddanymi, tak? Brytyjska prasa właśnie donosi o niemałych problemach męża księżnej Kate, Charlotte Griffiths z Mail on Sunday, to mniej więcej jak Super Express, powiedziała Danowi Woottonowi z G B News, że wywiady, których udzielał książę Harry na temat brytyjskiej rodziny królewskiej, sprawdziły, iż książę William dosłownie pochorował się z nerwów. Słyszę już od dłuższego czasu z wielu źródeł w okresie poprzedzającym wywiad u Opry, William był dosłownie chory ze zmartwień, nie jadł i stał się może nie samotnikiem, ale zdecydowanie się ukrywał. Udawał się na pewien czas do królewskiej rezydencji, no bo wiecie, jak ktoś jest chory, to do rezydencji jedzie, aby odciąć się od świata. Był załamany, donosi dziennikarka, dziennikarka. Jak dodała księżna Kate, trwała dzielnie przy mężu i wspierała go niezłomnie. I tu mamy od razu sondę, możemy, proszę Państwa, się wypowiedzieć na ten temat. Trzyma stronę Harry'ego w wojnie z rodziną królewską. Tak, jestem za Harrym, nie trzymam strony pałacu. Pewnie są siebie warci. Tak, oczywiście trzymamy za Harrym. Ciekawe, jakie będą wyniki sondy. Proszę Państwa, dwadzieścia jeden procent Polaków trzyma za Harrym. Skandal, pięćdziesiąt dwa procent Polaków nie trzyma za Harrym, a dwadzieścia sześć procent uważa, że są siebie warci. Proszę Państwa, to tyle najważniejszej, najważniejszej informacji w polskich mediach. Ja, proszę Państwa, mam podziurki w nosie tych informacji o Harrym Barrym i tym, co tam się w rodzinie królewskiej wydarzyło. A proszę Państwa, żadna strata, żadna strata dla ludzkości. Zastanawiam się, dlaczego jeszcze te środowiska takie nowoczesne, soro, za sorosowe pieniądze nie mówią A dobrze mu tak, niech umrze nawet z tego stresu, ponieważ jest białym heteroseksualnym mężczyzną. Jakoś tutaj, zwróćcie Państwo uwagę, tego typu retoryki nie ma. Jest pełen szacunek i poddaństwo, poddaństwo pełne. Trzeba mówić o rodzinie królewskiej brytyjskiej w Polsce. W Polsce.